Kochani, wczoraj mieliśmy pilny telefon z Hesji, z sieci klinik o różnym profilu, ale wczoraj dzwoniono do nas akurat jednej z placówek o profilu psychiatrycznym. To są placówki zlokalizowane albo we Frankfurcie, albo w okolicach Frankfurtu nad Menem. W sumie w odległości nie większej niż 80 km, bo tak jak wspomniałam, jest tych szpitali więcej. Akurat wczoraj dzwoniono w sprawie psychiatrów i neurologów, a zatem potrzebują do współpracy psychiatrów, psychiatrów dziecięcych, neurologów na każdym etapie rozwoju zawodowego, czyli począwszy od świeżo upieczonych rezydentów, kończąc na specjalistach z wieloletnim doświadczeniem. Tutaj wymagany poziom języka, ten minimalny, to jest C1, czyli już zaawansowany, ale o poziom języka się nie martwimy, bo prawdopodobnie już o to zadbała Ania Kostelik i Castle and Germany, a jeśli ktoś jeszcze ma jakieś deficyty w tym zakresie, to na pewno Ania może doskonale jeszcze pomóc jakby nadrobić ten język. A zatem piszcie do nas, przysyłajcie nam swoje CV. Możecie to robić albo przez nasze fanpage na Facebooku, czyli Praca dla lekarzy w Niemczech i pielęgniarek lub specjalizacja w Niemczech, lub zwyczajnie na adres mailowy sylwia.bryzek@bryzek.pl. Zatem czekamy, zapraszamy, czekamy na Wasze CV i mamy nadzieję, że taka forma ogłoszeń o pracę przypadnie Wam do gustu. Zapraszam.